Nie wiem.
Tak, zaczynamy kolejny mecz z Łódzką Akademią Futbolu.
Jakimiś wyższymi wydaje mi się.
Będziemy grać. Już Akademia Futbolu już jest na... Tak. Nie, dziękuję. A Adaś, herbaty? No nie wiem, teraz chcesz herbatę?
Słucham?
Ciepłej?
No.
To zgłoś się do samochodu z miodem.
A to później. Nie, to tam oglądam.
To na razie nie, to na razie nie, to na razie nie.
Nie, dziękuję.
<laughs> No, my zaczynamy teraz mecz, także.
No to graliśmy coś z taką drużyną, ale z inną, wiesz to.
Ale możliwe.
Bo to nie może być tak, że w tych, bo te rozpiski tak, wiesz. Nie ma możliwości, tak?
No, może być, bo zajęli, wiesz, są w naszej grupie, bo oni zajęli trzecie miejsce.
Aha.
Więc całkiem możliwe, że możemy drugi raz z nimi grać.
Czy to takie niżsi teraz są. 9, 2, 10.
I zaczęliśmy. Sta przejął do Piernika. Maciek wyszedł, wyjechał z piłką poza obręb pola gry.
Miodem.
Wznowiliśmy z autu do Karola. Karol walczy. Piernik.
Kim ma grać? Kim ma grać, Mati? Brawo, Mati. Tak jest, wychodzimy z tego.
Myślę się. Próba strzału z dalszej odległości.
Ruch!
Nalać ci herbatę?
Nie, dziękuję.
Tak jest, zdobywaj, zdobywaj.
Tak, jest tutaj. On się musi pośmiać.
Na to, żebyśmy ogarnęli
Kuba przepuścił zawodnika.
Ups, to mogło zaskoczyć.
I zaskoczyło trochę Maćka. Chłopcy po obiedzie nierozgrzani.
O kurczę, co to?
Co to było? To Maksio?
Tak, o własne nogi, o własne nogi.
<laughs> Potkł się?
Się poszczę.
No mówię, nierozgrzani siedzieli tutaj na ławce zamiast gdzieś trochę po tym obiedzie tak
Oj, oj. Uciekła piła.
uciekła piła, ale udało się tak zażegnać niebezpieczeństwo. O, przez środek tak niebezpieczne zagranie.
Trochę chaosu się wkradło.
Maciek walczy. Faul.
Brawo, brawo. Brawo, Maciek. Karwo jesteś. Rafał jesteś, Mati jest. Jeremi poda do ciebie piłkę teraz.
Karwo ma chyba kolkę.
Może zejdźmy do środka, zobacz, jakie miejsce jest.
Zagranie do przeciwnika. Piłka za darmo. Maciek broni.
Stanley!
Kuba. Do Maćka. Siwy. Goździk. Kuba. I Maciek na aut.
A nie wyszedł tam.
Chyba nawet nie wyszło na aut.
<laughs> Nie wyszedł, no chyba nie wyszedł.
No. Nie dokopaliśmy. No nie mamy siły, nie mamy siły zupełnie. O. Piłka się kręci. O, faul był. Ale <laughs> nasza piłka jest trochę chaotycznie, chaotycznie. Znowu zbyt indywidualnie. Indywidualne popisy mamy. Holujemy piłkę długo.
O, już, tak.
No już, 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 już. Trochę za daleko. Maciek tutaj próbuje opanować.
Nie miał z kim zagrać.
No sam był.
Nikt się nie pokazał do gry. A tam już idzie. Ależ przeciął Kuba, piękne podanie przeciwnika. No ale akcja jeszcze. Jeszcze Ław tutaj był przy piłce.
Może wyjdziemy wyżej!
Chaos, chaos.
Paweł. Paweł Wachnik. Brawo.
Szykowana zmiana.
Tymek. Tymon.
Ręka.
Tymek Buzun.
Dwóch naszych zawodników leży na ziemi.
Ucho zarobił.
Ucho zarobił tak Goździk, ale będzie grał. Wznawiamy piłkę od rzutu wolnego. Staszek zagrywa. Wrzutka przed pole karne. Tam nakładka była, ale sędzia nie zareagował. Jest walka w środku boiska.
Trzeba wracać.
Miernik, wróć, wróć. Maciej, wracamy. Obniżamy Karwo. Stasiu, głębia, zobacz jak stoisz.
Wznowienie gry przez Ław. I idą z atakiem. Przedostali się prawie pod nasze pole karne, ale tutaj trzech zawodników naszych powstrzymało. O, strzał z dalszej odległości. Poprzeczka. Poprzeczka. Poprzeczka ratuje nas od utraty bramki. Chaotycznie, teraz troszkę piłką. Maciek. Nie ma spalonego.
No.
Jest. Ach. Brawo, dobrze. Była próba. Już, tak już jest po słońce, tak.
Trochę po kącie większym poszło, nie?
Już tutaj na tą bramkę niewiele widać.
Przeniesienie ciężaru gry na drugą stronę. Kuba na razie wyjaśnił na chwilę sytuację.
Zmiana! Miernik! Jeremi! Siwy! Chodź na lewą!
Piernik się napracowuje.
Co?
Piernik się napracował.
No. Ślizgów tyle narobił. Ale no, walczył, ale walczył. Biegał. Wznawiamy grę. Siwy się ładnie pokazał. Ach. Troszkę za późno, troszkę za późno z tymi podaniami.
Siadamy, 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 siadamy.
No.
Kto?
Stasiek pięknie wyprzedził zawodnika po raz kolejny.
Brawo, Staś.
Nie ma, nie ma.
Zmieniamy, zmieniamy, zmieniamy.
To nie wyszła.
Bujaj, bujaj. Szybciej, za wolno to jest tak.
No, Goździk. Jest na prawą.
Brawo, Juve.
Tam Paweł ciągnie, ciągnie. Ależ za lekko. Za szybko.
Wracamy, siwy!
Miał czas znowu. Troszkę za szybko. Próbuje dzisiaj Paweł grać chyba.
Trzeba wracać.
Trzeba wracać, trzeba wracać. Odbudowywujemy. Tu Maciek żyje na bramce.
Patryk jedynie chodź. Patryk, zakładaj rękawice już.
Kuba asekuruje piłkę aż do opuszczenia boiska.
Panie sędzio, jaki czas? Ile? O!
O!
Dziękuję, dzięki.
O, no.
No nie dochowuję.
Maciek. No, tutaj wybronił. <laughs> Sprokurował sobie sytuację do obrony. No wyszedł z tego obronną ręką.
Możesz mieć piłkę na ziemi i wykonać dłuższe podanie w boczny sektor.
Zobacz tutaj, kurde, no.
Bez paniki! Zmiana, barany!
Zmiana u nas na bramce. Patryk za Maćka.
Tutaj trochę popatrzeć. Jest Max wystawiony.
No, się zauważył.
Wszystko tam idzie.
Spalony, spalony. Muszą cofnąć.
Do tyłu, do tyłu.
Tymcio!
Podanie.
Szukajmy, pomyślmy! Zawodnik biegnie, jak zagrać tą piłkę?
Oj, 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 oj. To słychać aż.
Kosa, tak, aż poszły te ostre zagranie. Patryk żyje.
Rafał, Karbo.
Max.
Świetnie.
Gdzie jest, zobacz, gdzie jest napastnik.
Świetne podanie do Maxa. Ach, tu odskoczyła piłka Maxowi.
Nie zdąży.
Ale nie zdążył zawodnik.
Jana!
Łatwo.
Kuba! Dawaj, chowaj. No.
Musimy strzelić jedno.
Brawo, Karbo.
Bez faulu. Jest Karwo. Ale nie ma z kim grać. Nie ma z kim grać. Tam było 4 zawodników i nikogo z naszych.
Jakby zagrał za daleko, to by tam
Obniżamy siwy, obniż siwy.
Adaś! Adaś, chodź. Będzie przerwa meczu, wchodzi za darmo, dobrze?
druga zostanie.
Druga zostawi na napad, za darmo.
Dobrze.
To musi być taka, no dobrze by, żebyśmy piłkę mieli, żebyśmy się trzymali. Zmiana! Wojdar ma.
Lutek. Lutek, dawaj.
No, w sumie chyba oddaliśmy jakiś strzał? Chyba nie. Jeszcze.
Nie. Właśnie. Coś ciężko to idzie.
Nie. Bez sensu to samo. No. No.
Zmiana, Mati!
Wyszła piłka. Zaczynamy od...
Zmiana!
Wchodzi Ignaś.
Gramy, gramy, Juve!
Już jest.
Strzały pieszczone.
No i właśnie, to jest... Przez środek próbujemy grać.
Oho.
Zagranie przez środek, przez całą szerokość boiska, gdzie obstawione jest przez zawodników drużyny przeciwnej.
Brawo, Lopik! Od razu!
Mocno!
Lopik dzisiaj odpalony. Brawo! Brawo! Brawo!
Będzie strzał.
A właśnie, dobra!
Brawo!
No, ty też się dzisiaj nakręciłeś.
Tu jest Max. Jest Max na niepilnowany.
Dawaj, Lopik! Dawaj, Lopik!
Brawo, Julo!
Dawaj, Kamcio, dawaj.
Ręka, ręka, brawo, Mateusz. Brawo, brawo.
Ale trzy. Brawo, brawo, brawo.
Mati, wasza! Mati! Jak coś
Dawaj, Lopik.
Nie, bo nie widział trochę, że piłka.
Lopik agresywnie. Lecisz, brawo! Brawo, Lopik!
Ała, moje ucho.
No cofnij! No cofaj! Co? Gdzie to jest chłopak?
No ja to jest dziewczyna.
Rzut rożny dla Łafu.
To jest dziewczyna. Naprawdę? Tak. No nie widziałeś?
To jest chłopak.
To mówi na początku. No, To jest chłopak.
To jest Stasiek.
No. Tak. Ja nie. Jakim cudem to jest chłopak? Co? Tak, to jest naprawdę To jest lewy. Co? Chcę widzieć tego nie. Ale nie, to jest chłopak jest. I teraz nagle dziewczyna. O! Nie górą!
O.
Aj, super. Wlora drugi szczęście.
Nie.
Ach, nie udało się przejąć.
A kto uderzał głową?
Buda. Ja chcę
Ja nie wiem, jak odwrócić.
Coco Jumbo!
Coco Jumbo! Coco Jumbo!
Jest,
Coco Jumbo! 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 Coco Jumbo!
Coco!
Co Jumbo? Wygramy. Co Jumbo?
Dobra, jak było jedno serce, 3 litery, tak?
Nie. Jedno serce, 3 litery.
Nie, 3 litery, jedno serce.
Tak.
Dobra, to dawaj, 3, 4.
Jedno!
3 litery! 3, 4.
Jesteś
3 litery, jedno serce, łap, łap, łap! 3 litery, jedno serce, łap, łap, łap! 3 litery, jedno serce, łap, łap, łap!
Kurczę, no dlaczego nie na tą stronę, nie? Pusty jest sen, nie?
Tak, cały czas Max stoi pusty i...
No.
Teraz jeszcze jeden, jeszcze dwa, jeszcze tyle, ile się da. Nie, jesteśmy zawsze tam, gdzie nasze koko gra.
Dobra, 3, 4.
No, out.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasze koko gra! Ale, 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 ale!
No i co, wyszła piłka.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasze koko gra! Ale, ale! Ale, ale! Śpiewasz. Dawaj do przodu.
To dawaj, dawaj, dawaj!
Jeszcze jeden, jeszcze dwa, jeszcze tyle, ile się da, jeszcze jeden, jeszcze dwa, jeszcze tyle, ile się da!
Jeszcze tyle!
Ładny strzał. Pewna obrona Patryka. Och, teraz, ale...
No,
Nie, to nie było.
Gramy, gramy!
Spokojnie, spokojnie jest jak tu jest poprzeczka, to tu jeszcze kawałek tego.
Patrz, jak bramkarz daje opcję, ma piłkę w rękach.
No cały mecz tak gnieciemy, że to hit.
Nie ma czasu rękami do
Oni tylko...
Spróbuj, spróbuj, spróbuj!
A, było.
O Jezus, podanie do Mitkiewicza.
No, ale to trzeba było puścić.
Ja w ogóle Mickiewicza tam nie widziałem.
Co?
Ja w ogóle tam Mickiewicza nie widziałem.
Out dla łapu.
Ja chcę na szpicę.
Czemu?
Ja też chcę. Ja naprawdę
no ale to na połowę Juve się cały czas wszystko toczy praktycznie.
Tak.
Przecież teraz grałeś po
No tak, ja nie chcę, ja chcę grać. Ja chcę grać. Ja chcę na
Nie możemy wyjść z własnej połowy, tak.
Prawie plecy! Bo nikt mu nie krzyknie plecy.
Było...
Ej,
No.
Niestety.
Dawaj, już leci.
Jest Max. Jest Max. No to szybki zawodnik, szybki zawodnik. Ale dawaj, walcz, walcz, walcz będzie.
Nie.
Trudno jest, trudno jest!
Backflipa walnął, człowieku! Backflipy robione z paja plecy. Aj, podaj!
Nie spalić się.
No, dokładności nie.
Tak. No.
Łapiemy, chłopcy, Juve, minuta. Podkręcamy, dawać, dawać.
A dzisiaj kapitan. No, serio.
Za długo, za długo.
Bo,
Podanie.
Idziesz, Lopik, do końca, idziesz! Mocno! Mocniej tam!
Koniec.
Koniec. I przegrywamy niestety 1-0.
Niestety przegrywamy, nie udało się.
Super.